Dzisiaj jesteśmy nad Jordanem. Jan w otoczeniu jakichś ludzi, swoich uczniów, większy, mniejszy tłum, ale ludzi, którzy go podziwiali. Ludzi, którzy w jakiś sposób pokładali w nim nadzieję. Ludzi, którzy uważali go za autorytet. Jest taka scena u jednego z ewangelistów, już nie pamiętam u którego, kiedy przychodzą żołnierze do Jana i pytają, co my mamy robić, jak my mamy żyć. Potem przychodzą celnicy, co my mamy robić, jak my mamy żyć. I tłumy ludzi z różnych miejsc, które pytają też o to samo. Ludzie snują domysły, tak się dzisiaj rozpoczyna Ewangelia. Czy przypadkiem to może on nie jest tym Mesjaszem? Że on ich cały czas tak odsuwa od tej myśli, ale to może jest on. No i w końcu on dzisiaj wypowiada słowa: nie, ja was chrzczę tylko wodą, to jest tylko chrzest nawrócenia. Ale idzie ktoś, kto będzie mocniejszy ode mnie, gdzie ja nie jestem nawet w stanie paść na kolana i zawiązać mu rzemyka u sandałów. I on was będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. I ta dzisiejsza Ewangelia jest troszeczkę takim paradoksem, kontrastem, w pierwszym odczuciu zaprzeczeniem tego, co mówi Jan. No bo ten cały tłum ludzi w końcu doczekał się tego momentu, że kiedy Jezus się zbliża, to Jan mówi o nim: oto baranek Boży. On gładzi grzechy świata. No i ten Jezus wchodzi do Jordanu i przyjmuje chrzest. Ten, który miał być mocniejszy od Jana, tą swoją moc pokazuje przez to, że się modli. Ten, który miał chrzcić ogniem, a ogień przecież niszczy, ogień przecież wypala, no to nagle zstępuje nad niego Duch Święty, ale nie jako ogień, ale jako gołębica. W czym jest ten paradoks? Że Jezus pokazuje swoją moc w modlitwie, nie w sile zewnętrznej. Z nim nie przyszedł oddział wojska złożonych z ludzi, którzy chcieli podbić Jerozolimę. Nie. Ten ogień, który miał niszczyć, to gołębica. A gołębica czego jest symbolem? W Starym Testamencie przede wszystkim pokoju i po dzień dzisiejszy. Jak wpiszecie sobie w internecie symbol pokoju, pierwsze wam wyskoczy gołębica. A drugie, czego jest symbolem gołębica?
Jak przypomnicie sobie, jak Maryja z Józefem przynoszą ośmiodniowego Jezusa do świątyni, bo trzeba było go obrzezać, zwyczajem było składanie ofiary. Normalną ofiarą był baranek, ale dla bidoków, dla tych najuboższych, to były dwa gołębie. I oni składają dwa gołębie. Czyli gołąb jest również symbolem ofiary najuboższych. Czyli jeszcze raz, moc to modlitwa, czyli wydaje się nic nie robienie. Modlitwa, czyli brak działania, bo trzeba się skupić. I ogień to pokój i ofiara. My tak w pierwszym odczuciu nie żyjemy. My chcemy reagować siłą, my chcemy postawić na swoje, my chcemy ogniem coś wyniszczyć, zmienić. A gdzie tam pokój? Ofiara? Brak działania? Jak trzeba działać, trzeba coś robić. Święty Paweł dzisiaj w liście do Tytusa pokazuje nam, jaką moc ma Pan Bóg. Kiedy Paweł opisuje Boga, mówi tak: ukazała się dobroć i miłość Boga do ludzi. Ale ta dobroć i miłość nie ukazała się przez to, że ludzie wypełniali i robili sprawiedliwe uczynki. Ale dobroć i miłość okazała się przez miłosierdzie. A co to miłosierdzie sprawiło w ludziach? Odrodzenie i odnowienie. Czy ten czasami brak działania, czyli ta modlitwa, czy jest dla ciebie czymś, poprzez co dajesz drugiemu człowiekowi we własnym domu dobroć i miłość? Nie przez to, że ktoś sobie na to zasłużył, bo na dobroć i miłość się nie zasługuje. Dobroć i miłość daje się przez miłosierdzie. I to najdoskonalej widać wtedy, kiedy w swoich domach macie małe dziecko. W jaki sposób ono zasłużyło na dobroć i miłość? W ogóle nie zasłużyło. Miłosierdzie, które odradza, odnawia.
Czemu my często sobie nie dajemy rady w życiu? Bo my siebie wbijamy w ziemię. My się nie odradzamy, ale my umieramy. My się nie odnawiamy z dnia na dzień, tylko stajemy się cały czas tacy sami i ugruntowujemy się w tym, co jest jakimś już przyzwyczajeniem. Jaka jest ta Twoja moc, która odradza Twoje serce i odnawia Twój dom? W jaki sposób okazujesz dobroć i miłość? A z drugiej strony mamy Izajasza, który dla mnie pokazuje, czym jest ten ogień, Jezusowy ogień. Jak się rozpoczęło dzisiaj pierwsze czytanie? Pocieszajcie. Pocieszajcie mój lud. Przemawiajcie do serca. Wołajcie do tego serca. Podnoście swój głos, ale tylko jako zwiastuni dobrej nowiny. Dobra nowina po grecku to jak? Ewangelion, ewangelia. Podnoście swój głos po to, żeby głosić Ewangelię. Wtedy możecie podnosić swój głos. I jak wygląda ten ogień, który daje pokój i jest związany z ofiarą? Jak pocieszamy siebie? Jak dajemy sobie nadzieję? W jaki sposób budujemy się tym, jak żyjemy? Jak przemawiamy do serca człowieka? Czy ono staje się wtedy bardziej potężne, bardziej ludzkie, czy jednak coś wbijamy w to serce? Jesteśmy w stanie, kiedy koło nas kogoś nie ma, powiedzieć coś dobrego o drugim człowieku, czy jednak będziemy wytykali jego błędy, mając świadomości, że robimy jeszcze gorsze rzeczy niż te, o których mówimy. Jak budujemy siebie? Jak podnosimy swój głos? Do krzyku, czy do czegoś, dzięki czemu będziemy zwiastunami tej dobrej nowiny, czyli tego dobra? Taki jest nasz Bóg. To jest Jego moc i to jest Jego ogień. To, że ten Bóg będzie cały czas przy nas, to, że będzie nas podnosił, to, że będzie nas pocieszał, to, że będzie dawał nadzieję, to, że będzie okazywał dobroć i miłość i miłosierdzie. I my tacy powinniśmy być. To otrzymaliśmy w sakramencie chrztu. Wszyscy, jak tutaj jesteśmy, jesteśmy ochrzczeni. I powinniśmy w sobie to wszystko zrobić. I zobaczcie, w czym tkwi ten cały paradoks. Jeżeli my tak będziemy żyli, to my rzeczywiście będziemy mocni. Jeżeli my tak będziemy żyli, to to rzeczywiście będzie ogień, który zapali do życia.